Jak wiecie, podróżowałem pociągiem w Polsce i była taka sytuacja, że jechała tam grupka osób, którzy wyznają tam no, tą religię Świadkowie Jehowy. No i tam dosyć głośno gadali na te tematy. Obok grupa innych osób sobie nie życzyli tego, żeby przy nich tak mówiono. Zwrócili się raz do nich, drugi raz. No a ci Świadkowie Jehowy powiedzieli, że mają prawo głosić gdzie chcą i kiedy chcą i zaczęli mówić dalej. Tamtych zaczęło to oburzać. No i wdali się w dyskusję z tymi osobami. Jak mogą głosić takie rzeczy, dlaczego są wyganiani zawsze spod domu, dlaczego są zamykane przed nimi drzwi, jak stoją gdzieś w różnych miejscach z tymi gazetkami swoimi, dlaczego ludzie ich tak omijają, że to nie może być przypadek. Ja nic tam do tej wiary nie mam. Moja babcia jest z tej wiary, kiedyś nawet byłem na takim zebraniu kilka razy. Także wiem, jak to wygląda, ale oczywiście przy tym nie zostałem. Ja raczej nie praktykuję. Jeśli mam się modlić, to modlę się prosto do Boga, nie muszę chodzić po kościołach ani po innych takich miejscach. Ale ta kłótnia była dość taka, wiecie, agresywna na końcu i byłem w szoku, że takie rzeczy mogą się dziać w pociągu. Ale to nie pierwsza sytuacja, która się wydarzyła, jak w nim byłem. To znaczy, to był kolejny pociąg, gdzie jeszcze jedna sytuacja była, ale to już opowiem w następnym filmiku. Także kilka sytuacji mnie spotkało w Polsce, a nawet w pociągu. Trzymajcie się, cześć!